Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała w całym kraju po raz dwudziesty dziewiąty. Nie inaczej było w Komprachcicach, gdzie finał odbył się w Samorządowym Ośrodku Kultury.
To wydarzenie transmitowane online. Wspieramy jak najbardziej Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Pomysł wójta, my jesteśmy jakby współorganizatorami. Bardzo się cieszymy, że możemy, że możemy dzisiaj być z tymi, którzy chcą pomagać.
Choć tegoroczne granie było inne niż zwykle, to chęć niesienia pomocy pozostała ta sama.
Tegoroczna pandemia spowodowała, że niestety taka wersja online tylko i wyłącznie była do przyjęcia, ale tą właśnie krótką, godzinną wersją online, tym spotkaniem kilkunastu osób z przekroju oświaty, sportu, kultury, biznesu, chcemy podkreślić właśnie ten, to podziękowanie i składamy właśnie ten hołd tym wszystkim, którzy zarówno w tym roku, jak i wcześniej przez dwadzieścia osiem lat za każdym razem tą symboliczną złotówkę wrzucali.
Granie w orkiestrze to wieloletnia tradycja i możliwość okazywania pomocy potrzebującym.
Dzisiaj się zastanawiałam, jak długo już gra orkiestra i ile pomocy dostały szpitale, ale przede wszystkim my sami, bo to, że my dajemy coś dla kogoś, my to samo otrzymujemy z powrotem.
Cieszę się, że tu mogę być. Cieszę się, że swoim uczniom od, o, uczniom od lat przekazuję to, że mają pomagać i wspomagać innych i robią to na co dzień w ciągu całego roku szkolnego, a dzisiaj dla orkiestry dwudziesty dziewiąty raz po prostu uważam, że trzeba było tutaj być.
W ciągu prawie trzydziestu lat działalności Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zakupiła sprzęt ratujący życie i zdrowie w wielu szpitalach w naszym kraju.
Nigdy nie przypuszczałam, że sama będę musiała korzystać z pomocy Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, e, dlatego że wtedy wydawało mi się, że młoda, zdrowa osoba, no jakby mnie to nie, nigdy nie będzie dotyczyło. Natomiast moje młodsze córki bliźniaczki urodziły się jako wcześniaki e, i faktycznie korzystały z respiratorów, z inkubatorów. E, I rzeczywiście wtedy, dopiero na oddziale tej patologii noworodków, miałam takie poczucie, że rzeczywiście sama e, przyłożyłam się do tego, że, że, że moje dzieci teraz rozwijają się prawidłowo i są zdrowe.
Na ulicach po raz kolejny pojawili się wolontariusze, którzy w tym roku zbierali fundusze dla oddziałów dziecięcej laryngologii, otolaryngologii i diagnostyki głowy.
Oczywiście, tak jak Jurek Owsiak mówi, że będzie grał do końca świata jeden dzień, tak jak mówię za każdym razem, że wielkie rzeczy nie robią ludzie za wielkie pieniądze, robią po prostu ludzie o wielkim sercu i oni są wszędzie, również w gminie Komprachcice i wszystkim tym właśnie ludziom bardzo serdecznie dziękuję.
Na koniec wyjątkowego finału nie zabrakło tradycyjnego światełka do nieba.